Cześć, mam na imię Marcin i razem z Mazowieckim Gravelem zapraszamy Was na cykl wideo, w których opowiemy o tym, jak przygotować się dobrze do ultramaratonu. Dlatego też nazwaliśmy ten cykl Ultra z głową i zaprosiliśmy do współpracy profesjonalnego trenera ultra, Radka Rogóża z Ultra Track.
Cześć, witajcie.
Cześć Radek, to nie pierwsze nasze spotkanie, ale nowy temat, którego wcześniej nie poruszaliśmy, a mianowicie jak się odżywiać, żeby to procentowało w przyszłości. No więc powiedz mi na początku, czy dobrze sobie wyobrażam, że jedzenie ma znaczenie?
Jedzenie ma ogromne znaczenie. Musimy wszyscy pamiętać o tym, że każda aktywność fizyczna, w tym kolarstwo, no to jest produkcja energii.
Mhm.
Takiej energii, którą przekładamy finalnie w pedał i każde uderzenie korby, więc potrzebujemy zwyczajnie do tego paliwa. A tym paliwem jest jedzenie.
Mhm. Mhm. No właśnie, to co na tym talerzu powinno się znaleźć? Czy tylko moje ulubione słodycze, czy może też na przykład jakiś listek sałaty? <laughs>
Powinniśmy pamiętać o tym, żeby posiłki były w pełni zbilansowane. Potrzebujemy wszystkich trzech makroskładników, czyli węglowodanów, białek i tłuszczy. Oczywiście w zależności od tego, jaką aktywność danego dnia planujemy, czy to będzie mocny trening, czy ekstremalnie długi, taki pod Mazowiecki Gravel na przykład, no wtedy odpowiednio to powinniśmy sobie składać. W jednym przypadku będzie więcej węglowodanów, w innym przypadku powinniśmy zadbać o białka i tłuszcze, więc to trzeba planować.
Czy poza tymi trzema, o których wspomniałeś, powinniśmy też zwrócić uwagę na jakieś te dodatki typu witaminy i minerały, o których często słychać w jakichś reklamach, ale czy to też jest coś, co powinniśmy jakoś mierzyć, jakoś zwracać uwagę, czy to się zawiera w naszej diecie, czy po prostu przyjmować przy okazji?
Jeżeli będziemy mieli w planach stosować taką dietę zbilansowaną i rzeczywiście bazującą na produktach, które są dostępne, sezonowe i niezbyt przetworzone, to w zasadzie mamy niemalże stuprocentową pewność, że dostarczymy 100% wszystkich tych witamin, które potrzebujemy.
Mhm. Mhm.
Natomiast oczywiście trzeba zadbać w przypadku kolarstwa, trzeba zadbać o sód, trzeba zadbać o potas, trzeba zadbać o magnez, więc warto tutaj rozejrzeć się za dobrym izotonikiem i taki izotonik stosować.
Mhm. Mhm. Jeżeli pomyślisz o jakichś najczęściej występujących dolegliwościach, które wynikają z tego, że niewłaściwie się odżywialiśmy albo niewłaściwie piliśmy w przypadku treningów kolarskich czy startów już dłuższych, to co ci przychodzi do głowy?
No, gdybym miał opisywać starty długodystansowe, no to najważniejsza dolegliwość, jaka występuje, no to są przede wszystkim problemy żołądkowe.
Mhm.
Dlatego, że ultrakolarze mają niestety to do siebie, że zjadają za dużo.
Mhm.
To ja.
Zwłaszcza jeżeli mają przygotowanych bardzo dużo punktów kontrolnych i to są punkty kontrolne żywieniowe, no wtedy ta podaż tych kalorii jest zbyt duża.
<laughs> Mm. Mm.
Niestety przekłada się to na to, że zwykle spada moc i zwykle są to problemy żołądkowe.
Mm. Czyli za dużo jedzenia to wcale nie jest dobre rozwiązanie, tak?
Wręcz przeciwnie, jeśli przekroczymy w danych oczywiście warunkach, w danych zawodach, w danej pogodzie, w danym dniu, tak, jeżeli przekroczymy tą kaloryczność, no to gwarantuję, że w drugiej połowie taki zawodnik zwolni.
Dniu. Mhm.
A jakby ultrakolarstwo, Mazowiecki Gravel i wszystkie ultramaratony, które się odbywają, no to przede wszystkim chodzi o to, żeby po pierwsze z czasem, z upływającym czasem jak najmniej zwolnić, nie?
Mhm.
To po pierwsze, no i to jest trochę pojedynek na jedzenie, no nie ma co ukrywać. Zbyt duża podaż, zbyt duży posiłek powoduje, że organizm odprowadza krew z mięśni do żołądka, no i zajmuje się procesem trawienia.
Mhm.
I tutaj też sztuką jest planowanie tego odżywiania w trakcie ultramaratonu, dlatego że nie należy jeść dużych posiłków przed na przykład ważnymi, jakimiś newralgicznymi częściami trasy, gdzie mamy podjazd albo mamy trudne technicznie części trasy, no bo zwyczajnie zjemy za dużo, nie będziemy mieli tej krwi, która będzie dostarczała energii do mięśni, tylko ona będzie zajęta trawieniem.
Mhm. Mhm.
Ja jem często, ale jem mniej, czyli jakby to powiedzieć, nie szokuję organizmu zbyt dużą ilością pożywienia. Oczywiście czasami się zdarza tak na ultramaratonach, że jest moment, że rzeczywiście trzeba zjeść więcej, mając tą świadomość, że przez najbliższe 200, 300 czy 500 kilometrów nie będzie co zjeść. No ale wtedy już jest zupełnie inne planowanie, także tutaj trzeba być ostrożnym.
No, zaciekawiło mnie to, Radek był w zeszłym roku trzeci na dystansie 500 km i świetnie pojechał. Ile zjadłeś w trakcie Mazowieckiego Gravela w 2022 roku, pamiętasz?
Wstyd się przyznać.
Co? <laughs> 4 obiady?
Wstyd się przyznać. Nie, nie zjadłem ani jednego obiadu. Dla mnie to była trasa do przejechania na raz bez specjalnego odpoczynku. No miałem oczywiście problemy tam ze spaniem w drugiej połowie i jak ktoś obserwował moją jazdę, to na pewno zorientował się, że już mnie zaczyna nosić po szosie.
<laughs>
Natomiast ja pojechałem na zapasach, które zabrałem ze sobą.
Mm.
I wyszło tego rzeczywiście w okolicach Gdybym to policzył dokładnie, prawdopodobnie w okolicach 70 gram węgli na godzinę mniej więcej wchodziło. Oczywiście nie wchodziło to od pierwszej godziny, tylko w moim przypadku to było od czwartej lub piątej godziny jazdy. Więc to była mniej więcej taka podaż. No i ja...
70 gramów cukru na godzinę, tak?
Tak, węglowodanów na godzinę, tak. To było podawane w izotoniku i w batonach. Natomiast ponieważ ja mam taką tendencję i mam już za sobą bardzo długie ultramaratony i wiem, że dużo mięśnia spalam, czyli zjadam sam z siebie, następuje ten katabolizm, więc ja regularnie raz na dwie, raz na 3 godziny, o ile dobrze pamiętam, dostarczałem mieszaninę też białka. Nie było to nic wyszukanego, ja starałem się znaleźć coś, co będzie przypominało jogurt, więc ja to białko starałem się dostarczyć w miarę regularnie. Zresztą warto wiedzieć, że białko w odpowiedniej kompozycji z węglowodanami jest bardzo dobrą mieszaniną taką regeneracyjną. Jeśli dostarcza się ją regularnie do organizmu, no to potrafi opóźnić efekt zmęczenia. Nawet są dostępne niektóre badania, które mówią, że ten efekt zmęczenia można opóźnić o 14%.
No, a jeżeli chodzi o elementy takie żywieniowe, które zabierzesz sobie do tylnej kieszonki na wyścig, to jakie to są ulubione twoje rzeczy?
Nie mogę się przyznać.
I no mów. <laughs> I powiedz mi jeszcze, czy są takie rzeczy, których zdecydowanie odradzasz? Czego nie brać, bo ludzie często to mają, a nie wiedzą, że to powoduje, nie wiem, jakieś zakwasy albo nie kupować.
A raczej czego nie kupować. Raczej czego nie kupować. Dziwi mnie to, że niektórzy jeżdżą na ogólnie dostępnych hot dogach. Wartość kaloryczna jest spora, ale tak analizując skład, to wydaje mi się, że niewiele tam jest składników takich, które są warte uwagi. Natomiast no cóż, ja zwykle zabieram solidny izotonik, no i co? No i suplementuję się batonami. Najczęściej suplementuję się batonami, natomiast z takich rzeczy, które bardzo lubię mieć ze sobą, no to są orzechy, no i są suszone owoce. Rodzynki, daktyle, czasem żurawina. Także ja w zasadzie na tym jeżdżę.
Nagroda za kolejną stówkę.
Dokładnie.
A wy co zabieracie ze sobą? Napiszcie w komentarzach, jakie przekąski, czy to są batony, czy to są orzechy, rodzynki, a może jakieś swoje wyszukane macie metody na to, żeby metody na głody. Ja bardzo lubię zabrać ze sobą kanapkę własnoręcznie zrobioną, w której poza tym, że daję fajne, zróżnicowane składniki, to jeszcze obficie zawsze posmaruję majonezem, żeby dobrze weszło.
Majonezem.
Tak, no i też chyba ważne, żeby potem jak już przekąsimy, żeby to popić, nie? Żeby to poszło w ruch.
Zgadza się. Tak.
Tak, płyny to oddzielny temat. Dzięki za dzisiaj, dzięki Radek, że zdecydowałeś się do nas dołączyć na ten wywiad.
Dziękuję.
I zapraszamy Was do tego, żeby polajkować nasz kanał, subskrybować, bo nie jest to ostatni odcinek na temat tego, jak z głową przygotować się do ultramaratonu. Do zobaczenia wkrótce.
Trzymajcie się, cześć.